Rado osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt sześć. Ile masz lat? A na ile wyglądam? Którą trylogię ze Star Wars lubisz najbardziej i jakie masz marzenie? No, lubię każdą za coś innego i każdą z tych trylogii też nie lubię za inną rzecz. Jeżeli chodzi o moje marzenia, to chciałbym podróżować, dobrze jeść i się dużo relaksować. Od kiedy interesujesz się LEGO i czy miałeś kiedyś dłuższą przerwę od LEGO? Interesuję się odkąd pamiętam, miałem długą przerwę. Czy twojej rodzinie przeszkadza w jakiś sposób zainteresowanie twoje klockami, czy może się podoba? No każdy ma w rodzinie jakiegoś dziwaka, więc ja nie jestem tutaj wyjątkowy. No i co, co ta rodzina ma zrobić? No. Dobrze się składa. W jakim mieście mieszkasz? Mieszkam w polskiej stolicy smogu, czyli Matic zero siedem. Jaki masz telewizor? Nie oglądam telewizji. Rave Y T. Pytanie na Q and A. Pozdrowisz? Pozdrowię. Hubert Pawlak. Od jak dawna interesujesz się Star Wars? Odkąd pamiętam, a nawet jeszcze wcześniej. Clone Vaughn. Jaka jest twoja ulubiona postać z Gwiezdnych Wojen? Wszystkie mi się podobają. Wszystkie. Matic zero siedem. Jaki masz najdroższy zestaw LEGO? Razor Crest z zeszłego roku. Kids Brick Studio. Który epizod Gwiezdnych Wojen lubisz najbardziej? Prawdopodobnie siódmy. Matic zero siedem. Co wolisz, prequele czy sequele? Prequele za historię, sequele za epicką ich stronę wizualną. Quartz Jedi. Figurka, którą najbardziej chciałbyś posiadać w swojej kolekcji. No, dokładnie właśnie ta. Mateusz Z. Co sądzisz o pizzy hawajskiej? Szanuję. Maciej Rut. Jaki jest twój wymarzony zestaw LEGO? Jeszcze taki nie powstał. Tymek, Ki- Tymek Kiewicz. Bardziej pasjonujesz się LEGO czy Star Wars? Beko siedem dwa trzy. Kilka pytań. Od kiedy zacząłeś interesować się Star Wars? Od kiedy jako małe dziecko poszedłem z moim tatą do kina na Star Warsy. Pamiętam, że to było jeszcze nielegalne, bo byłem za młody, żeby wejść do kina na ten film, ale się udało. Twój pierwszy zestaw LEGO i twój pierwszy zestaw Star Wars. Jaka jest twoja ulubiona po Star Wars seria LEGO? Nie mam takiej jednej ulubionej poza Star Wars, jest tylko jedna ulubiona. Mazo Mazowski, czy wolisz LEGO Technic czy LEGO Star Wars? LEGO Star Wars zdecydowanie, chociaż LEGO Technic i LEGO Star Wars też idą w parze. Kiedy w końcu makieta Tatooine? Spokojnie, bez emocji, po wakacjach. Będą live na kanale, na przykład w których będziesz moce widzów oglądał? Być może. A chcecie? D. Daniel, gratulacje, tak trzymaj dalej. Pytania, jaka jest twoja ulubiona książka? Zdecydowanie Władca Pierścieni. Jaki jest twój ulubiony film? Pulp Fiction. Świat Matiego. Wolisz budować jedną wielką makietę czy kilka mniejszych? Jedną wielką, ale czasem jak już mam jej dość, to wtedy kilka mniejszych. Właśnie tak się dzieje teraz. Czy twoje dzieci mają własne kolekcje, czy jakby biorą od ciebie, a jeśli masz swoją, czy pokażesz? Moje dzieci mają swoje zestawy, nie nazywają tego kolekcją, to są po prostu ich zabawki. Tylko dorośli muszą swoje zabawki nazywać kolekcjami. Która z serii LEGO, która tworzy własny świat, ci się najbardziej podoba? Na przykład Ninjago, He-Man, Nexo, Monster Fighters, czy może Stary Castle lub Adventure?
Dla mnie na ten moment Ninjago to jest ta estetyka, która mi odpowiada, więc powiedziałbym poza Star Warsami Ninjago głównie za architekturę, mniej za figurki. Marzap pięćdziesiąt pięć. Grasz w jakieś gry? Jak tak, to w jakie? Nie gram w żadne gry. Master Jogurt. O jakiej postaci z Gwiezdnych Wojen chciałbyś najbardziej serial lub film? O, o tych, o których już filmy i seriale powstają. Obi-Wan i Ahsoka. Jan Klockowski. Czy planujesz robić moc w innych klimatach niż Star Wars? Być może. Znając moje tempo budowania moców, to pewnie to będzie za dwadzieścia lat. Maczarre. Czy pozwalasz swoim dzieciom bawić się twoimi zestawami lub mocami? Zdjęcie warte więcej niż tysiąc słów. Baranek Sean. Jaki jest twój ulubiony epizod z najnowszej trylogii? Zdecydowanie siódmy, bo daję nadzieję, że będzie dobrze. Eee, jaka jest twoja ulubiona seria LEGO oprócz Star Wars? Prawdopodobnie LEGO Ideas. Pytanie Jakub Gregorowicz. Czy pokażesz kiedyś swój pokój do nagrywek? No w zasadzie nie mam pokoju do nagrywek, ale jak będę miał, to pokażę. Fulcrum pięć siedem sześć. Jaki jest twój wymarzony zestaw LEGO Star Wars? No taki, jaki jeszcze nie powstał. Chyba już było takie pytanie. Paweł. Czy będzie się pojawiało na kanale coś innego niż LEGO i Star Wars? Tak, będzie. Wszystko, czym prawdziwy, taki legitny, prawilny nerd się interesuje, może pojawić się prędzej czy później na tym kanale. A jak myślicie, czym się interesują nerdzi? Piszcie w komentarzu. Kajetan. Będzie coś innego niż Star Wars? Może na przykład recenzje innych seriali z Disney Plus albo z Marvel, ale z Marvela? Mm, nie wiem. Klocki Fan, gratulacje, zasłużyłeś. Pytanie do Q and A. Wymarzony zestaw LEGO Star Wars. Masz zwierzaka? No, pytanie o zestaw już było. Mam, czy mam zwierzaka? Moje dzieci mają patyczaki, czyli ja mam patyczaki, więc mam patyczaka, bo, bo jak dzieci mają patyczaki, to rodzice się zajmują patyczakami. Zmień nazwę zwierzęcia na dowolne inne. Benedykt Rzucidło. Czy masz jakiś zestaw z LEGO Star Wars Wojny Klonów? Mam. Chciałbym mieć więcej. Mazo Mazowski. Co wolisz, LEGO Technic czy LEGO Star Wars? Oczywiście, że LEGO Star Wars, chociaż LEGO Star Wars coraz mniej potrafi się obejść bez LEGO Technic. Którą stronę mocy bardziej wolisz? Ciemną stronę mocy czy jasną stronę mocy? Oczywiście, że jasną stronę mocy. No hello, do, dobro zawsze zwycięża i w ogóle lepiej być dobrym i się nie stresować, niż być tym ciągle e, złym ze ściśniętymi pośladami, nie? Trapicer T V. Jak masz na imię? E, nieważne. Ulubiona postać ze Star Wars. Czy znasz, słuchasz Guns N' Roses? Znam, nie słucham. Czy twój ulubiony film, twój ulubiony film poza Star Wars? Pulp Fiction zdecydowanie. Czy znasz Władcę, czy znasz Władcę Pierścieni? Ja Władcę Pierścieni po prostu kocham. Znam, ale kocham. Nie tylko znam, ale kocham. Poppy Brick. Pytanie, czy planujesz jakoś integrować się z widzami, na przykład live z ocenianiem moców widzów? W ogóle live byłby spoko. Byłby spoko. Nie mam niestety czasu, być może w przyszłości się to zmieni. No i nie wiem, czy w ogóle chcielibyście oglądać live'y. Lego Man, pytanie do Q and A. Co sądzisz o U F O, kręgach zbożu, pozaziemskich cywilizacjach? I tu trafiłeś ze świetnym pytaniem, bo na to po prostu muszę ci powiedzieć, że